Niektóre dane pokazują, że na przykład wzrost sprzedaży pewnych wyrobów na rynku w zeszłym roku zostały pokryte przez import, prawda? Czyli producenci krajowi jakby nie skorzystali na tym, tylko wyłącznie importerzy, którzy zwiększyli swój eksport. No i w tym wypadku, jeżeli taka tendencja będzie rosła, no to te zagrożenie dla tych producentów jest bardzo duże. Tu przykładem, prawda, też są papy bitumiczne, gdzie z taką sytuacją spotykali się ci producenci, jeżeli chodziło o import na przykład z Białorusi i z Rosji, prawda? I ten udział takiego importu na rynku bardzo szybko rósł, no bo to jakby to też surowce tańsze, ale też jednocześnie dotowane. I dopiero sankcje, prawda, tą sytuację zmieniły i można powiedzieć, że ta branża nawet ocalała dzięki temu.
Przed sankcjami mieliśmy absolutnie brak równowagi celnej. Mieliśmy zerową stawkę na import z Federacji Rosyjskiej i 12% stawkę na eksport do Federacji Rosyjskiej. To oczywiście ten brak równowagi, ta asymetria celna tworzyła warunki, w których Federacja Rosyjska penetrowała polski rynek praktycznie bez ograniczeń. Stworzono absolutnie sytuację, która spełnia wszystkie aspekty definicji dumpingu i oczywiście konkurencja na takich zasadach była nieproporcjonalna i agresywna polityka graczy z Federacji Rosyjskiej spowodowała, że w ciągu bardzo krótkiego czasu rosyjski gracz zdobył 1/5 polskiego rynku i zdobył pozycję numer 1 na polskim rynku. Nasze produkty są wpisane na ósmą listę sankcji, dopiero ósmą listę sankcji. I oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, że w pewnym momencie te sankcje przestaną funkcjonować. Donald Trump już mówi o tym, że sankcje powinny być zniesione, a więc boimy się, że w pewnym momencie sankcje przestaną istnieć.
Oczywiście nie wystarczy nakładać sankcje i to jest też element naszego myślenia w Europie o sankcjach, ale trzeba włożyć bardzo dużo wysiłków w ich przestrzeganie i uszczelnianie, bo to jest ciągła walka. Kwestią odpowiedzialności za egzekwowanie sankcji, no to ponoszą państwa członkowskie. Także rzeczywiście tutaj zachęcam bardzo do rozmowy z władzami krajowymi, ale to dotyczy wszystkich państw Unii Europejskiej. My regularnie prowadzimy spotkania przedstawicieli państw członkowskich do spraw sankcji, aby wymienić się doświadczeniami, aby rzeczywiście śledzić te rozwiązania, które przedsiębiorstwa usiłujące obchodzić sankcje stosują. To pokazało też, że sankcje są po prostu skuteczne. Liczyliśmy, że gdyby nie sankcje Unii Europejskiej, ale też partnerów G7, Rosja dysponowałaby prawie 400 miliardami euro więcej, aby finansować swoją machinę wojenną. Więc sankcje są bolesne i działają, ale musimy wkładać wysiłek w to, żeby były skuteczne.